Zobaczcie, jakie piękne słońce. Jest dosyć ciepło, a ten fakt jest nawiązaniem do tego, o czym będę zaraz. Bo moi drodzy, dlaczego w ogóle warto się opalać na słońcu? Dlaczego warto opalać się na słońcu? No chociażby do tego, że promienie słoneczne pomagają w wytwarzaniu witaminy D. Zresztą już kiedyś wspominałem o tym w jednym filmie. Moi drodzy, opalanie się jest nie tylko zdrowotne właśnie ze względu na to, że promienie słoneczne rozbijając pewne cząstki tworzą witaminę D, ale też dlatego, że ludzie po prostu też lubią się opalać. Jest to dla nas, dla ludzi bardzo przyjemne. Dla mnie też. Moi drodzy, i tak naprawdę nie ma, tak naprawdę, moi drodzy, nie znam za bardzo osoby, która nie lubiłaby się opalać. Mało tego, praktycznie znikoma jest ilość osób, którzy nie lubią lata. Bo ludzie generalnie lubią ciepło, tak? No jeśli ktoś, kto lubi ciepło, bo znam może z jedną czy ze dwie osoby, które twierdzą, że woleliby zimę. Ale jakoś nie mogę tego pochwalić, bo ja centralnie zimy nie lubię. Ja wolę, jak jest ciepło, tak jak teraz. Jest to, moi drodzy, wiecie, jak jest ładna pogoda, jest słońce i tak dalej, to też, moi drodzy, pomaga, bo wtedy tak naprawdę, bo wtedy człowiek nawet czuje komfort psychiczny, tak? Wiecie, a to, że czasem może coś nie ten, to, że czasem może być za gorąco, to jest tylko taki drobny skutek uboczny, który ewentualnie jeszcze mogę znieść. No i to w sumie to byłoby na tyle. Pa.